Uroczystość Objawienia Pańskiego Epifania, obchodzona szóstego stycznia, zwyczajowo nazywana jest w Polsce uroczystością Trzech Króli. To święto należy do najstarszych w Kościele katolickim. Obchodzono je na wschodzie już od trzeciego wieku, a na zachód przedostało się pod koniec czwartego. We Włoszczowie po raz czwarty organizowany jest tego typu orszak, co powoli zaczyna wpisywać się w tradycję miasta. Organizowany jest przez parafię Błogosławionego Józefa Pawłowskiego. W minionych latach wychodziły trzy korowody z trzech różnych miejsc. W tym roku nastąpiła zmiana i wyszedł jeden wspólny orszak na czele z trzema królami niosącymi dary. Trasa orszaku przebiegała począwszy od krzyża przy ulicy Wiśniowej obok zespołu szkół imienia Staszica, następnie ulicą Kusocińskiego i ulicą Biskupa Jaworskiego. Nad bezpieczeństwem czuwali włoszczowscy policjanci, którzy zabezpieczali trasę. W święto Epifania, czyli objawienia, święci się kadzidło i kredę, a na drzwiach mieszkań kredą kreśli się litery K M B oraz datę bieżącego roku. Znaki liter K M B odnoszą się do legendarnych imion trzech króli Kacpra, Melchiora i Baltazara. Być może imiona te powstały od pierwszych liter zdania Christus mansionem benedicat. Słowo Epifania z języka łacińskiego znaczy objawienie. Epifania, podobnie jak Boże Narodzenie, przedstawia nam Boga, który staje się widzialnym, jednak z tą różnicą, że teraz nie tylko Żydom, ale i wszystkim Bóg pokazuje swojego Syna. Pokłon mędrców ze wschodu złożony dziecięciu Jezus, opisywany w Ewangelii przez świętego Mateusza, symbolizuje pokłon świata wszystkich ludzi, którzy klękają przed Bogiem wcielonym. Trzej królowie być może byli astrologami, którzy ujrzeli gwiazdę, znak narodzin króla. Jednak pozostanie tajemnicą, w jaki sposób stała się ona dla nich czytelnym znakiem, który wyprowadził ich w daleką i niebezpieczną podróż do Jerozolimy. Tradycja na podstawie trzech hojnych darów złota, kadzidła i mirry określa ich liczbę, wiek, kolor skóry i symbolikę. W szóstym wieku dodano im atrybuty królewskie i świtę, a w dziewiątym wieku imiona Kacper, Melchior i Baltazar.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na A pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli, jak żywi. Oto mu się wół i osioł kłaniają, Trzej królowie podarunki oddają. Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna.
Z czasem kształtuje się wyobrażenie, że reprezentują trzy znane części świata: Europę, Azję i Afrykę. We włoszczowskim orszaku udział brali między innymi rycerze Kolumba, spośród których co roku wybiera się osoby wcielające się w postaci trzech króli.
Za przewodem gwiazdy przybyliśmy do ubogiego Betlejem, by powitać prawdziwego władcę i Pana, którego wielkość kryje się w ubóstwie i prostocie. Zginam przed Tobą kolana i przynoszę Ci w darze kadzidło, oznaczające Twoją godność kapłańską. Pojednaj nas z Ojcem i wstawiaj się za nami jako nasz pośrednik.
Pokonaliśmy do Ciebie długą drogę, by na własne oczy ujrzeć Króla nad królami i Pana nad panami. Przynoszę Ci w darze mirrę zapowiadającą Twoją mękę i śmierć. Niech Twoja ofiara krzyżowa, przez którą nas odkupiłeś, pobudza nas do składania ofiary z własnego życia Bogu i braciom.
Przynoszę Ci w darze złoto, oznaczające Twoją godność królewską i daję Ci pokłon jako jedynemu, prawdziwemu królowi, któremu królestwo jest z tego świata. Nie ma początku i końca. Twoje królestwo to służba. Króluj nam za, w naszej ojczyźnie, parafii i w każdej rodzinie i w sercu każdego człowieka.